Dla mnie dzisiaj ten mecz przegrały zmiany Frederiksena i dla mnie Frederiksen przegrał już jako trener Lecha, tak? Tym, co zrobił Lismanowi i tym, co zrobił samemu Lechowi. Dokonuje trener Frederiksen zmiany Lismana, który, który jest moim zdaniem bardzo utalentowanym chłopakiem i powinien tego chłopaka budować. Wprowadza go w sześćdziesiątej minucie. dwadzieścia dwie minuty później dokonuje zmiany tego chłopaka przy dwóch zawodnikach, Ismaili i Aniero, którzy są po prostu kompletnie beznadziejni. Kompletnie beznadziejni, bo to, że można zagrać słaby mecz, zdarza się. Że można źle przyjąć piłkę, każdemu się zdarza. Że można przegrać pojedynek biegowy z obrońcą, zdarza się. Ale jeżeli to, jak ci panowie w każdej kolejnej akcji tego meczu a prezentowali się w koszulce Lecha, to jest wstyd. To jest wstyd i to jest wstyd, że trener, który nie widzi kolejnego beznadziejnego występu Aniero, tak? Jego ofiarą nie pada ten chłopak, tylko pada młody chłopak z Akademii Lecha, który jest moim zdaniem nadzieją na to, co Lech buduje w swojej akademii, jak Lech funkcjonuje, tak? I dokonuje zmiany, która wpływa bardzo negatywnie już na źle grającego w drugiej połowie Lecha, bo mówiliśmy tu w przerwie, że Ishak kopany i, i yy, faulowany jest właśnie tym dzisiaj napastnikiem, który robi tą czarną robotę, ale bardzo ważną. Bo Lech już w pierwszej połowie bardzo głęboko bronił, bo nie powiemy, że ten mecz Lecha był dobry, bo to, że w pierwszej połowie strzelili dwie bramki, to to było to, co było dobre. Tak, ale jednak Rayo Vallecano, które było w innym składzie niż ligowym na Real Madryt, e, e, pewnie będzie, grało piłkę lepszą. Nie stwarzali sytuacji, ale miało zdecydowaną przewagę. Rayo Vallecano jest zespołem lepszym, chyba dziesiąte miejsce w La Liga mm, i, i było widać piłkarsko, tak, bo ta trzecia bramka, no panowie, w pełnym biegu, niełatwą taką piłkę od obrońcy zagraną przez pięćdziesiąt metrów skleić i w drugim kontakcie oddać taki strzał, no to to są stadiony świata.
Skleić i od razu zagrać.